Ośrodek Pomocy Społecznej w Chocianowie przy współpracy z Bankiem Żywności we Wrocławiu w każdy wtorek i czwartek odbiera z marketu Biedronka produkty o kończącym się terminie przydatności do spożycia. Dzięki temu mieszkańcy naszej gminy, którzy spełniają kryteria finansowe, mogą skorzystać z pomocy ośrodka. Aby skorzystać z pomocy w postaci jedzenia, należy zgłosić się do chocianowskiego O P S u.
Dzięki współpracy z Bankiem Żywności we Wrocławiu w każdy wtorek i czwartek tygodnia odbieramy ze sklepu Biedronka w Chocianowie artykuły spożywcze o kończącym się terminie przydatności do spożycia. Cieszy się to dużym zainteresowaniem wśród naszych mieszkańców. Na chwilę obecną skorzystało z tej formy pomocy sto czterdzieści jeden osób. Aby się ubiegać, to należy spełnić kryterium dochodowe. Kryterium dochodowe jest dużo wyższe jak kryterium do pomocy społecznej, bo stanowi dwieście procent kryterium. To jest dla osoby samotnie gospodarującej tysiąc czterysta dwa złote na, na osobę, a dla osoby w rodzinie tysiąc pięćdziesiąt sześć złotych. Na chwilę obecną wydaliśmy artykuły spożywcze na kwotę dwadzieścia jeden tysięcy sto szesnaście złotych, co ilościowo stanowi tonę trzysta osiemdziesiąt. Także mieszkańcy cieszą się z tej formy pom-, pomocy i bardzo prosimy o kontakt z pracownikiem socjalnym. Pracownik socjalny umówi wizytę i w każdy ewentualnie wtorek czy czwartek będzie możliwość ustalić termin odbioru.
To kolejna inicjatywa dzielenia się żywnością w naszej gminie. Ponad rok temu z inicjatywy burmistrza miasta i gminy Chocianów Tomasza Kulczyńskiego w Chocianowie stanęła społeczna lodówka, do której mieszkańcy mogą oddać nadmiar zakupionej żywności. Tym samym zostawionymi tam produktami mogą częstować się najbiedniejsi. Z tego pomysłu w ostatnich miesiącach skorzystali także włodarze innych miast naszego województwa: Legnicy, Jawora, Polkowic, Udanina czy Środy Śląskiej.